Dobra, zróbmy tak. Jako że nie jestem oryginalny ani trochę, to zagrałem sobie deathmatch i możecie zbanować po jedną postać. Jakąkolwiek. Znaczy najpierw Cayoo, potem KrzaQu, potem ja. Jaką postać banujesz, KrzaQu?
Jaką?
No.
Mei.
O kurwa, dobra. Cayoo?
Tracerkę.
Good choice, good choice. Tracer. No to ja zbanuję Reinhardta.
O.
Dobra. <clears throat> Oto good luck, have fun. O, chipsy. Moje ulubione.
Już zgadnę, o smaku majonezu. A nie, przepraszam, w sumie ty, Monti, jesteś, twoje ulubione chipsy byłyby o smaku żołądkowej gorzkiej.
Oczywiście, że tak. <laughs> Oczywiście, że tak.
Jezus Maria, zapomniałem, że tutaj się nie biega i pod shiftem mam skilla. Właśnie zmarnowałem sobie base forma, to nie?
Monti!
Słyszę dźwięk pedalskiego machania mieczem.
O ty kurwo.
O nie. Słyszałem pedalskie bieganie.
Idiota.
Monti, czy ty masz Aszkę jednak?
On ma Aszkę.
O kurwa. Nie trafiłem.
O nie, słyszę geja.
<laughs>
<laughs>
Wszędzie poznam te kroki.
Gdzie się ruchacie? Ja chcę z wami.
O kurwa! On tu jest! Kurwa, gdzie to jest? <laughs> Dobra, muszę zmienić.
What the fuck?
No.
Taktyczny odwrót.
Czas się zabawić.
Ta gra ma nielimitowaną amunicję, nie?
Gdzie spierdalasz? Ała!
Nie ty!
No ała! Ej, nie idzie mi.
Nie wiedziałem, że można było. Ja naprawdę się odwróciłem w drugą stronę i widzę tam Cayoo ze strzelbą.
Au. Au. Peach.
I gdzie jest leczenie?
Let me be.
Leczenie mi dajcie! Leczenie mi daj! Dobra, wkurwiłem się.
Zagram sobie...
Fuck you.
Kajo, what the fuck?
Zagram sobie kajtkiem trochę.
Chciałem. Gra inżynierem, dobrze.
Czemu nie mogę się na młotek przełączyć? Co to za dyskryminacja?
Bo jesteś jak Kajo, jesteś niski. A coś czuję, że ktoś mi zaraz wejdzie od tyłu. A nie, to nie. Aha, Kajo zginął od wieżyczki, myślałem, że wieżyczka zginęła od Kaja.
Zmieniam zdanie, Monti, jebać ciebie i twoje wieżyczki.
Miło mi.
Nasza znajoma miała taki znacznie gorszy dzień.
Dobra, wiesz co, zabij mnie ktoś, bo nie chcę grać tym.
No chodź, chodź. Gdzie jesteś?
<laughs>
Monti! Monti! Pomogę ci spełnić swoje myśli samobójcze. Kurde. No, ale...
Apteczka!
Monti, jak chcesz się dać zabić, to daj się zabić, a nie wieżyczkę za mną stawiasz.
Monti! Kajo!
<laughs> Dobra, teraz mogę zmienić postać.
Świetnie, czy to sprawi, że twoja wieżyczka po prostu zniknie w backroomsach?
Tak.
To świetnie. Słyszę pedalskie bieganie gdzieś na górze.
Kajo! Jeszcze raz powiesz pedalskie.
Sorry, to kwestia tego bardziej, że ninja są dla dzieci.
Ała! Dobra, wkurwiłem się, macie przejebane.
Damn, to było gejowe, gościu. Nie jesteś, grasz ninją.
<laughs> Czekaj, bo się tu śmieję. Monti!
O nie, Monti ma Piotr moment.
Monti, ja się tu śmiałem z Kaja, bo zginął od mojego refleksa.
Ale nadal mam pierwsze miejsce. Homosiu.
Not for long.
No
Not for long.
Słyszę ciężkie bieganie.
słyszę Bizona. Mam wrażenie, że...
Jakim cudem mój ult cię nie zabił?
To się nazywa leczenie. Cześć. O nie! To ninja!
Dobra, KrzaQu, weź go załatw. Nie chcę, żeby on miał pierwsze miejsce.
Łop!
O nie! Kurwa. Mogliśmy zbanować tanka.
Oj!
KrzaQu, KrzaQu, team up na Montiego?
Kurwa!
Zgoda.
<laughs> To było szybkie.
Naprawdę, żeby Kajtek ciebie zabił.
Ale rzuciłem się na niego jeszcze. No!
Nie!
Monkey!
Fuck you all. Monkey.
Monkey.
Fuck, zapomniałem!
You can't deflect that, bitch! Kurwa!
Jebać was obu.
<laughs>
Bije tam, gdzie dwóch się bije tam.
Oczywiście Kajo nie chce odpuścić sobie Reapera za Chiny Ludowe.
Gdzie dwóch się bije, tam trzeci wali konia.
O kurwa! No czemu na mnie?
Au. To było gejowe, gościu.
I cały jego ult został zmarnowany na moją bańkę.
Zgadza się. Ale przy okazji też na ciebie. Kurde, KrzaQu przede mną uciekł. Kinda gay.
Nie gej.
Kurde, kurde, monkey.
Fitting, nie? Gdzie spierdalasz? No kurwa! No co jest? KrzaQu pizdo!
O nie, Winston ryczy.
A żebyś wiedział, wiecie! Kurwa. Wracam do zabawy. No wypierdalać wszyscy ode mnie!
Au. Ale cię obiłem przynajmniej. Ej, ale ciebie ja nie teabagowałem, Krzaka teabagowałem, dobra?
Ale ty bagowałeś. A to się liczy.
No i ciul, teraz ty też teabagujesz. Jezus Maria, słyszę kroki 200-kilogramowego oblecha.
No ja słyszę kroki brzydkiego ducha.
Mówię oczywiście o Montim, a nie o jego postaci.
O nie, od tyłu!
Podwójna penetracja!
Generalnie Overwatch przedstawia te wszystkie futurystyczne rzeczy. To tak by wyglądał świat, gdyby Unia Europejska nie istniała.
Cześć!
Do widzenia. Nie!
Nere.
Think, KrzaQu, think! Did you really thought you can beat me with your ult? I hear some heavy footsteps.
Kurwa, moje zdolności! Moje lagi! Też. Co?
Nie! Daj mi spokój. Ja ci nic nie zrobiłem. Dajcie mi spokój.
Ale mi już zrobiłeś! Au.
Lag, ała.
Okej, KrzaQu, wkurzyłeś mnie.
O nie, krzat się wkurwił.
Wkurzyłeś mnie nie dlatego, że wziąłeś Wintera, dlatego, że wziąłeś czarnego.
WON! Już! Sio! <laughs>
<laughs> Nie.
Używasz czarnej magii, żeby nas pokonać.
Tak.
Nie trafiłem. Beka. Beka! Beka!
Kurde, ty się ciągle leczysz! <laughs> O nie, o nie, o nie, o nie, widzę coś grubego, co idzie w moim kierunku. To jest podstawowy wymóg, sorry mordo.
Jestem niebieski, skurwysynie.
No nie? Okej, najwyraźniej teraz już jesteś żaden. No i uciekł.
Dwa. No patrz, jak się na mnie skupił, ty chłop!
Nie mogę trafić! Jezu.
Leczonko!
Damn, kurna, no!
<laughs>
Był, oczywiście, że był już dawno.
No nie! Zatrzymałeś moje leczenie!
KrzaQu, dawaj, weźmy się, sfokusujmy na nim, bo... O, elegancko.
Ej! Ale bez taki.
On wygrywa, nie mogę mu na to pozwolić. Au.
You sure? Ej, w sumie mogę się ukryć przez 20 sekund.
Muzyka w tej grze zawsze była piękna.
You can take away my victory!
Where are you?
Fuck you! Fuck you! Yeah!
Nie.
Yeah!
Kurde.
A miałeś połowę HP już. Jezu. Wywalmy to wszystkich tanków. Co?
A to jest to!
Wait, to Krzak grał Aną?
Nie, ja grał.
Ja grałem Ano.
Ja was rozwaliłem wtedy.
Jezus Maria Monti, jaki ty jesteś gruby.
Moja mama.
<laughs>